Witam Was w odcinku numer dwa z ewolucji dobrych Pokemonów. Jak mówiłem w ostatnim odcinku, gdzie ewoluowałem Riolu w Lucario, to będą też mega Pokemony. I dzisiaj będzie pewien mega Pokemon. Zaraz się dowiecie. Nie będę wam spoilerował. Nie no, oczywiście będzie spoiler w nawiasie, w opisie filmu napiszę, więc jeśli chcecie wiedzieć, to albo sobie pomińcie film, albo przeczytajcie opis. Zachęcam do subskrypcji kanału, lajkujcie go, lecimy po dwieście subskrypcji. Dzisiaj będzie ewolucja Gengara w Mega Gengara. Tak, mam już jednego Mega Gengara. Yy, robiłem go wczoraj w nocy, więc bo ukończyłem questa. Dzisiaj zrobimy Mega Gengara numer dwa mojego. Leci już ewolucja Gengara w Mega Gengara. Jest to totalny kozak. Nie. Wczoraj miał cztery tysiące trzysta C P. Mhm. Pamiętajcie o tym subiku, ważne to dla mnie. A dla was jest ważne, żebyście dali dzwona z dzwoneczkiem, żeby nie ominęły was żadne, żadne filmy. Bo jak was ominie jakiś film, to będzie przypał. Więc nie polecam, żebyście nie dawali dzwona. Pamiętajcie, następny odcinek jeszcze dzisiaj. Narła.